Prezydentów Województwa Kujawsko-Pomorskiego. To głównym zadaniem czy głównym tematem dzisiejszego spotkania była sytuacja na rynku pracy, gdzie zdiagnozowaliśmy stan obecny i zarysowaliśmy perspektywy rozwiązywania problemu, jako że województwo kujawsko-pomorskie na mapie problemów bezrobocia niestety jest w czołówce w kraju. To oczywiście dotyka w różnym stopniu i wszystkie nasze miasta. Natomiast tak się ciekawie złożyło, że jednocześnie mogliśmy dzisiaj przejść do kolejnego etapu, a więc do etapu rozdania środków unijnych na lata 2014-2020, ale w powiązaniu z rozwiązywaniem problemów zatrudnienia w naszych miastach. Stąd też dzisiejsze spotkanie kończy się oczywiście pewną rezolucją i postanowieniem, które roześlemy do wszystkich parlamentarzystów województwa kujawsko-pomorskiego, ale również do władz samorządowych województwa, władz państwowych, czyli wojewody, Sejmu i organów rządowych. To tyle z mojej strony. Oddaję głos kolegom.
Koledzy.
Prezydent wszystko powiedział.
Szanowni Państwo, najważniejsi na rynku pracy są przedsiębiorcy, stąd nie prezydenci, nie urzędnicy urzędów pracy, tylko przedsiębiorcy. I myślę, że wsłuchanie się w ich głos, ułatwianie tych decyzji, które podejmują, związanych z nowymi miejscami pracy, z nowymi inwestycjami, to jest nasza rola, rola rządu i rola dobrego przygotowania właśnie tychże procesów. Naszą rolą bezpośrednio jest na przykład właściwa organizacja edukacji, tak aby uczniowie, którzy trafiają do szkół średnich, mieli właściwe wykształcenie adekwatne do potrzeb na rynku pracy. Dużo trudniejszy problem to jest problem dostosowania szkolnictwa wyższego do tychże oczekiwań. To jest rola oczywiście rządu, ale coraz głośniej o tym się mówi, jak często zdarza się, że uczelnie kształcą osoby, które natychmiast zasilają szeregi bezrobotnych. Tak być nie powinno, bo są to pieniądze publiczne i ta dyskusja, myślę, skończy się tym, że wreszcie będzie tak naprawdę pewna strategia, która skoreluje potrzeby rynku, nie tylko obecne, ale te za rok, za dwa, za pięć, z ofertą edukacyjną przedstawioną przez wyższe uczelnie. To jest, uważam, dzisiaj wielkie wyzwanie i źródło, myślę, tego, abyśmy z tymi wskaźnikami bezrobocia lokowali się zdecydowanie w innym miejscu niż dzisiaj.
Warto chyba też powiedzieć o tym, co informacji dotyczącej szczególnie przyszłości podkreślaliśmy jako prezydenci pięciu największych ośrodków w regionie. To w tych ośrodkach powinna koncentrować się działalność związana z tak zwanym aktywnym zwalczaniem bezrobocia. To tu powinno być najwięcej środków na formy aktywne, w tym oczywiście z Funduszu Pracy, z Europejskiego Funduszu Społecznego. Te środki niestety w ostatnich dwóch latach drastycznie zmniejszyły się o prawie połowę, czy nawet ponad połowę. Oceniamy, że gdyby tylko dało się wrócić do środków przeznaczonych na aktywne zwalczanie bezrobocia z funduszy rządowych, to bezrobocie mogłoby zmniejszyć się około 10% w naszym regionie, 1/10, mówiąc dokładnie, obecnego stanu bezrobocia. O to już warto walczyć i o to także w tej naszej rezolucji zabiegamy.
Ja bym jeszcze zwrócił uwagę szanownych Państwa na koszty pracy, bo też to nowe stanowiska pracy tworzą pracodawcy, więc trzeba ich do tego zachęcić. W Grudziądzu i w pozostałych miastach ogromnie inwestujemy w infrastrukturę, czyli stwarzamy warunki do nowych miejsc pracy, dla inwestowania, ale jednocześnie zauważamy, że na przykład wzrosła stawka podatku VAT, że kilkukrotnie w ostatnim czasie wzrosły składki na ZUS, czyli że koszty pracy zwiększyły się. No to nie jest to zachęta dla pracodawców do tworzenia nowych stanowisk pracy, więc trzeba bardzo rozważnie, rząd powinien bardzo rozważnie i uchwałodawca, czyli Sejm, Senat, tego typu sprawy przeprowadzać w Polsce, dokładnie liczyć, bo walka z bezrobociem jest niezwykle złożona, a zwiększanie kosztów pracy no nie wpływa na poprawę wskaźników czy poprawę wzrostu zatrudnienia.
Warto też wspomnieć może kolejny konwent, znaczy może nie kolejny, tylko któryś z kolejnych konwentów będzie poświęcony temu, żeby ułatwić przedsiębiorcom inwestowanie, nabywanie gruntów, kwestia decyzji środowiskowych. Dzisiejsze procedury pozwalają bardzo łatwo blokować ważne inwestycje i myślę, że to jest wyzwanie dla rządzących, żeby zmieniać ustawy w taki sposób, żeby jak najbardziej w łatwy, prosty sposób można było nabywać grunty, uzyskać pozwolenie, decyzję środowiskową, pozwolenia na budowę, żeby czas realizacji inwestycji od momentu zakupu gruntu do uzyskania pozwolenia na budowę, do tworzenia realnie miejsc pracy był jak najkrótszy, bo dzisiaj to jest minimum 3 lata.
Proszę pytania.